No witam, witam. W dzisiejszym odcinku dużo ciekawych rzeczy, ale przede wszystkim przyjrzymy się najnowszej płycie Hordu Wardruna. Jedziemy! Na dzień dobry mam dla Was Scarred z Luksemburga, czyli zespół, o którym większość z Was pewnie nigdy nie słyszała, bo nisza prawie taka jak mój kanał. A warto obczaić, naprawdę. Mocno połamany, pokombinowany i progresywny miks groove i death z wieloma bardzo niegłupimi melodiami. Najnowsza płytka na Spotify, sprawdźcie sami. Dobra, zmieniamy stylistykę na klimaciarsko-ambientujący black, Black Gaze. Niedawno ukazała się epka Triebe od austriackiego Ellende. Trzy kawałki? Nie. Trzy zajebiste kawałki. Gorąco polecam. Nie mam zielonego pojęcia, czemu jakoś niespecjalnie ruszały mnie dotychczasowe single greckiego Yoth Iria. Przecież ta nowa płyta jest strasznie dobra. Jak posłuchałem kilka razy całości, naprawdę nie wiedziałem, czemu wcześniej kręciłem nosem. Pagan Records? Bardzo dobry wybór. Mieliśmy dziś Luksemburg, Austrię i Grecję, a teraz czas na Norwegię, choć tym razem nie szatańską. I o tych panach to już na pewno nikt nie słyszał, bo Hord Dalit to jeszcze większa nisza niż wspomniany na początku Scarred. Kolejny zespół znikąd i kolejny naprawdę ciekawy. Melodyjny doom z elementami death i ze sporą domieszką klimaciarstwa. Sprawdzajcie śmiało choćby na Spotify.
I am sorry for all the empty, worn out words.
To count the stars in every soul, and I will know.
Pozostajemy w rejonach nordyckich, robiąc sus do Szwecji. A tam pogańskim blackiem raczy nas Bhleg. Może i nie oszalałem na punkcie tej płyty, ale całkiem niezłe.
Oszalał natomiast pan Stanisław z Metalurgii, pisząc, że nowa Wardruna jest nudna. Pragnę was uspokoić i oznajmiam, że w rzeczonej wypowiedzi kryje się oczywista nieprawda, bo nowa Wardruna jest doskonała. Powtórzę, doskonała. Oczywiście, że ten zespół przeszedł pewną ewolucję i nie możemy oczekiwać dokładnie tego samego, co chociażby na pierwszych dwóch płytach, ale to nie znaczy, że nowe brzmienie jest gorsze, po prostu trochę inne. No, ale w każdym razie we mnie emocje wywołuje nadal takie same. Kapitalny, poruszający album w kategorii rytualny folk, absolutny top. A jak ktoś twierdzi, że nuda, to przeszedł Mario w lewo i leczy się u doktora Oetkera. A teraz coś jak na mnie bardzo niezwykłego. Wiem, że jest wśród was trochę osób, którym może przypaść do gustu takie ambitne, poetycko zakręcone i podszyte folkiem granie na skrzypce i gitarę, więc skorzystam z okazji i polecę wam nowy album ziomeczka ode mnie z roboty. Hort zwie się Kirszenbaum, album zwie się Się, a najlepszy kawałek zwie się Batman w raju. Niestety nie ma do niego klipu, ale za to klipy są do kolejnych na mojej liście ulubionych. Oto i one.
Czemu na brzegu nie ma ludzi? Czemu na brzegu ludzie rozeszli się, rozeszli się? Gagarin nie widział słońca w kosmosie.
I to tyle na dziś. Za tydzień dużo mroku, lecz też symfoniczne guilty pleasure, którego wcale nie ma. Kciukujcie, komentujcie, subujcie. Dziękuję za uwagę.